Co by się stało, gdybyśmy tak przenieśli rozgrywkę z Hello Neighbor do średniowiecza? O tym przekonamy się już za chwilę. Po wejściu, drodzy, ja jestem Disowskyy, a to jest Goodbye My King. Witaj sąsiedzie i żegnaj królu. Przypadek? Z pewnością tak. Jeżeli po tym filmie będziecie chętni na serię, to możecie dobić do piętnastu tysięcy łap w górę, a będzie co nagrywać. Ale bez zbędnego gadania sprawdźmy, co ta produkcja ma nam do zaoferowania. I sam jestem ciekaw, jakie podobieństwa znajdziemy pomiędzy Hello Neighbor a Goodbye My King. Ciężko pracujący monarcha, który przez wiele godzin musi przyjmować gości i rozwiązywać ich problemy, to prawdopodobnie jest nasz główny bohater. Z opisu na sklepie Steam wynika, że zostaliśmy pozbawieni korony, ale z jakiego powodu? Jeszcze nie wiem i to ma pokazać taka scenka. No, najprawdopodobniej ktoś wykorzystał nasze zmęczenie i tym kimś jest przodek Wilsona, <laughs> który sprawił, że chudy człowiek stracił koronę i oddał ją grubemu człowiekowi. Bardzo prosty i przejrzysty dokument. Zostaliśmy po prostu wykopani z naszego zamku. I chyba również takim samym sprytem będziemy musieli się wykazać, żeby odzyskać to, co nasze. A z tego, co już widać po tym loading screenie, to z pewnością nie będzie zwykłe średniowiecze, bo tutaj mamy elektryczność, są bezpieczniki, różne wskaźniki i nawet koła zębate. Zapowiada się ciekawie. Jakieś osiemset lat przed wydarzeniami z Hello Neighbor stoimy tutaj przed domem Wilsona trzeciego Gołodupca. Każdy król musi mieć jakiś przydomek, więc taki będzie miał nasz nowy przyjaciel, który jak się okazuje jest łysy. I mam nadzieję, że to jest jakaś podpowiedź. Wilson trzeci, ptak oraz peruka, którą miał na głowie wraz z naszą koroną. Może będziemy mogli w jakiś sposób tą koronę właśnie odzyskać przy pomocy wiatru bądź jakiegoś ptaszyska. Mam nadzieję, że nie jesteśmy sąsiadami, bo z tego by wynikało, że mieszkamy w tym wychodku. A może po prostu się przenieśliśmy w czasie tym wychodkiem? Niektórzy w tym celu wykorzystują budki telefoniczne, a my zwykłego sracza. Jednak jest jedna rzecz, którą chciałbym od razu zrobić, zanim zrobimy sobie mały rekonesans, to wybić jakieś okno, ale z tego co widzę, to nie możemy podnieść żadnego z elementów znajdujących się na ziemi i tam też nie czeka na nas nic miłego. Dziwne elementy wystające z budynku to prawdopodobnie jest jakaś część związana z kiblem, taka średniowieczna kanalizacja. Jednak tutaj ktoś mądrze postąpił i nie zrobił okien na parterze. Nie możemy niczego na razie dotknąć. Może to jest ze względu na to, że to pierwszy poziom, a może Jeszcze na zewnątrz nie wszystko jest tak dopracowane, jak być powinno, więc po prostu zapukajmy. Albo wejdźmy niepytani do środka. Tam jest nasz tron. Myślałem przez chwilę, że to są strażnicy, <laughs> ale to tylko jest posąg. Może wraz ze mną ten król fałszywy wykopał swoich podwładnych, ale zobaczmy, czy tutaj przypadkiem go nie ma. Nie wiem, na ile on jest groźny, przecież my jesteśmy królem, powinniśmy mieć miecz, albo przynajmniej berłem moglibyśmy mu przywalić. O. Możemy się w każdej chwili schować w jakiejś szafie. Super szafy! <laughs> Nie mam ani jednej szafy w pobliżu. No chyba, że... No nie do końca. Musielibyśmy jeszcze troszkę pogłodować, żeby się tutaj zmieścić. Potrzebujemy tłumacza. Dobrego tłumacza. Zaczyna się. Co to jest za dźwięk? Nie wiem, czy ja słyszę go, czy też nie. Robi się creepy powoli, wszystko jest pozamykane. A my nie wiemy, gdzie znajduje się średniowieczny Wilson. Okej. pięć siedem sześć siedem zero to jest nasze hasło i mamy to w ekwipunku w razie czego. Naszym obecnym celem jest odnalezienie jakiegoś szlachetnego kamienia w królewskich komnatach. No dobra. Średniowieczny elektryk Przemysław Woźnica zaraz naprawi to... Albo tego nie naprawi, ponieważ nie mamy żadnego klucza. Po tym jak to naprawimy, musimy schować się w szafie. Mm, albo nie. Po tym jak to naprawimy, otworzą się po prostu te drzwi. Tylko w jaki sposób możemy to zrobić? Po pierwsze trzeba byłoby to zasilanie wyłączyć, ale tutaj żadnej opcji nie widzę. Dodatkowo musielibyśmy mieć coś, dzięki czemu przeciągnęlibyśmy te kable, nawet pod napięciem. Potrzebowalibyśmy czegoś, co nie przewodzi prądu, ale... To może być nasza żona i to może być nasza córka. A jeżeli faktycznie one są w zamku, to musimy je odnaleźć. Okej, <laughs> okay. Wyjść stąd już nie możemy, czyli uruchomiła się pierwsza pułapka. To na mnie spadło przed chwilą. No to ciekawie się zaczyna. A jeżeli podobieństwa pomiędzy tymi dwoma grami są tak duże, to to może mnie później gonić. Więc trzeba mieć się na baczności. A żadnej szafy jeszcze nie widziałem. Jak ten kod możemy wpisać? Coś mi tutaj... Coś mi tutaj nie działa. O, możemy. Spoko, pięć, siedem, sześć, siedem, zero. Enter.
Cii. Nasz przyjaciel jest zajęty. Czy możemy stąd coś zabrać? Oczywiście, że nic nie możemy stąd zabrać. Możemy stąd co najwyżej uciekać. Ehm, gdzie? Gdzie? Gdzie będzie drzwi? Tu uciekamy stąd jak najszybciej się da. Gdzie są jakieś schowki? Przecież my nie mamy gdzie się schować teraz. Nie mamy żadnego klucza, który by nam pozwolił gdziekolwiek wejść. O! Ja nawet nie zauważyłem, kiedy on tutaj przyszedł. Ale dalej jesteśmy w tym samym miejscu, więc próbujmy się tam ponownie dostać. Na szczęście dalej otwarte. Gorzej jak nawet z zewnątrz zacznie się gra zmieniać. I znając życie, to pewnie zmienił kod. Więc sprawdźmy to, czy to jest jeszcze otwarte. Czy może poszedł po rozum do głowy i to zamknął? Oczywiście, że nie zamknął, czyli to, co zrobiliśmy do tej pory, ma efekt w przyszłości. Sąsiad popijający ciepły napój, spoglądający w gwiazdy. Może to ma nam pomóc w odnalezieniu jego pokoju? Bo wiedzielibyśmy na przykład, że jego pokój znajduje się od księżycowej strony. Tylko pytanie, po co szliśmy akurat tutaj? Musi być gdzieś w pobliżu klucz, który nam się przyda i on musi być w tym pomieszczeniu. O! Bingo! Przez przypadek na pewno otworzyłem te drzwi. Nie wiem, czy mamy to długo przytrzymać, czy po prostu kucnąć mamy na to. On tam jest, więc żegnam. Czyli mamy w końcu możliwość okrążenia całego pomieszczenia. Tam nie możemy iść, <laughs> ponieważ to nie da rady. O nie, tam idzie. Musimy się ukryć. Najgorsze jest to, że nie słychać, jak on chodzi. Sąsiada było słychać, jak tam coś pomrukiwał, coś tam pił, sikał, mył się, a tutaj taka cisza. A co jeżeli on nas słyszy, a my go nie? To byłoby smutne. Jest po prawej stronie, czyli idzie teraz tędy. My możemy iść tutaj na szybko. Szybko wchodź tam, wchodź tam, wchodź tam, bo zaraz tu będzie. Nie! Okej, jesteśmy w kolejnym pomieszczeniu, w którym nie wiem, co możemy zrobić, ale tutaj możemy mieć znowu coś. Zobaczę tylko, czego tutaj nie ma. Zobaczymy, jak wygląda krycie się. Okej, krycie się jest szybkie, więc nie mamy co się obawiać naszego nowego przyjaciela. Zobaczymy tylko, gdzie pójdzie. Czy pójdzie tu, czy tam. No może być też tak, że otwierając kolejne pomieszczenia, aktywujemy u niego... Znalazł nas bez żadnego problemu. Dokończając to, co powiedziałem, może być też tak, że otwierając kolejne drzwi zwiększamy pole manewru naszego fałszywego króla, ale troszkę mnie zdenerwowało to, że z taką łatwością odnalazł nas w tym miejscu.
Mamy kabel. Dobra, czyli może nie będziemy musieli wyłączać zasilania, ale drogie dzieci, pamiętajcie, wymiana kabli, kiedy zasilanie jest włączone, to jest bardzo głupi pomysł. Bo z elektrykiem jest jak z saperem. Błąd popełnia tylko raz. No ale dobra, my jesteśmy najwyżej nieśmiertelną istotą. I to jest jego pokój. Czas go porządnie przeszukać. Nam na złocie nie zależy, mamy o wiele wyższy cel. Zabarykadował okno, które z pewnością może nam później posłużyć do wyjścia stąd, bo to jest nie kanalizacja, ale droga ewakuacyjna? Tu nic nie ma. Jest tylko mapa naszego królestwa. Raz, dwa, trzy, cztery piętra. Licząc z parterem oczywiście. Tylko my musimy odnaleźć ten... Ja tego nie zrobiłem. Może to jest ukryte właśnie tutaj? Może możemy zawsze stąd uciec? Ale nie uciekniemy stąd, dopóki nie odnajdę tego, czego potrzebujemy. Tam nie możemy wejść, więc nie ma to nawet żadnego sensu. Ale czuję się jak Sneak Thief. Sprawdźmy, jak to się skończy. Znalazłem to faktycznie? Nie przypominam sobie, żebym to znalazł. Może przez przypadek to podniosłem i nie zauważyłem, na pewno w trakcie montażu zauważę. Ale to nie jest istotne. Istotne jest to, że udało nam się przejść pierwszy poziom. Przejdziemy sobie jeszcze jeden, może tak po dwa, trzy od... poziomy na odcinek. Zobaczymy, jak długie to będzie. W każdym razie jestem ciekaw waszej opinii dotyczącej tej gry, więc fajnie byłoby ją zobaczyć w komentarzach pod filmem. Nie! Co to jest za słońce? Ja już wolę jednak noc. Mimo że mamy taki piękny dzień, to ja chętnie bym się cofnął. Czyli zaczyna się, musimy teraz wejść inną drogą. No najprawdopodobniej wejdziemy sobie tędy. Ale skakać nie możemy, więc to chyba nie jest możliwe. Na to wychodzi, że potrzebujemy klucza, bo taka sama ikonka była wcześniej w innym miejscu. No to super. Mieliśmy tutaj kamyczek obok, więc moglibyśmy go wykorzystać. Ech, może będziemy musieli przekuć sobie własną koronę, kiedy już będziemy mieli wszystkie składniki do niej, bo teraz musimy znaleźć kolejny fragment tego kamyczka. Ale nie widzę sposobu na to, żeby dostać się tam do środka. O! Mamy klucz. Czyli nasz król był bardzo inteligentny i schował klucz do swojej posiadłości pod kamykiem, który był obok drzwi. Super! Myślałem, że na nas teraz wyskoczy wkurzony, że coś się stało.
Ale coś tu się zmieniło. Taka szybka przebudowa, żebym znowu miał mindfucka. Bez karteczek na początek. To bardzo dobrze, że jest co każdy poziom inaczej w środku. Przynajmniej nie znudzimy się tą grą tak szybko. Ale stąd na pewno nic nie weźmiemy. Spróbujmy po cichu przedostać się do kolejnych pomieszczeń. W poszukiwaniu wejścia na kolejne piętro. Był za nami? Chyba nie. On jest tutaj cały czas. <laughs> Na szczęście jest zajęty. Więc sprawdźmy skrzydło po lewej, zanim on wstanie. I uwaga na tę pułapkę, która była tu ostatnim razem, ale już jej nie ma. Ktoś w tym zamku chyba chce nam pomóc i to nie ten gruby król chciał, żebyśmy się tak łatwo dostali do środka. No chyba że ma nowego strażnika. To nie jest dobry znak. Musimy uważać jeszcze bardziej niż ostatnim razem. Coś tutaj było jeszcze, coś przegapiłem, coś niebieskiego tu było. Niebieska książka bardzo odznaczała się na tle tych wszystkich szarych książek, więc warto byłoby to sprawdzić. Chwila, chwila, jest tutaj gruszka. Złote jabłko, złota gruszka, przypadek, nie, sądzę. <laughs> To jest na pewno jakiś ukłon w stronę ludzi związanych z Hello Neighbor, którzy non-stop szukali jakichś teorii spiskowych tak długo, że twórcy postanowili jedną dodać do gry. Ech, spróbujmy w innych pomieszczeniach. Mieliśmy iść tutaj, na szczęście to była tylko nasza ręka. Zamkniemy to na chwilkę. Co to za dźwięk? Nie ma już zamkniętych drzwi. On jest tutaj, zamykamy to. Mm, może musimy się przedostać takim samym sposobem na górę jak ostatnio? Najgorsze jest to, że nie wiem, jak wygląda ten klejnocik, ponieważ nie zauważyłem, kiedy go podniosłem. Dobra, on idzie teraz tam, gdzie my byliśmy ostatnio i to jest głupie. No chyba że on tam będzie szedł. Idź tam, idź tam. A my przechodzimy sobie tutaj. No szybko, bo widzę, że są jeszcze drzwi, których nie sprawdzałem. Pyk. Tam musimy wrzucić mięsko. A możemy całego króla wrzucić? Zamknięte. Może nam wypluje kluczyk. A może w mięsie jest? W mięsie może być to. A przed chwilą król jadł. Więc może tutaj będzie to, czego szukamy. Tam jest taka szyneczka, która wręcz prosi się, żeby ją zabrać. Ale to chyba nie ta. Musimy innej poszukać. <laughs> Mamy jedną. Wrzucimy i zobaczymy, co się stanie.
Czyli tutaj jest podobnie, że musimy rozwiązywać różne zagadki. Mi się to podoba. Otworzył nam drzwi, które są windą. <laughs> Dzień dobry. Magnes i klucz. To tak jakbym przechodził tę grę od nowa. Czyli dopiero zabawa się zaczęła w momencie, w którym przeszliśmy tutorial. Ciekawe, czy on teraz na tym piętrze jest, czy możemy już tak na luzie tutaj chodzić. Um, dobra, mamy już klucz, więc wystarczy teraz znaleźć magnes. Różnica jest duża pomiędzy trudnością tych gier. W Hello Neighbor było troszeczkę trudniej i nie wiem do końca, co ta kartka ma oznaczać, skoro już jej nie mamy. Mm, może coś będziemy musieli ułożyć, ale nie pamiętam teraz tego układu. Będę musiał polegać na mojej pamięci tymczasowej, by to ogarnąć? Ten patrzył tam, ten patrzył tam, ten patrzył tam, a ten patrzył tam. Nic się nie stało, a ja to zepsułem. Super. Chyba że coś mnie ominęło. Mm. Z tego nic nie wynika. Z tego też nic nie wynika. No niestety ten obrazek nie był za bardzo czytelny, ale tak coś czułem, że to będzie miało związek z obracaniem czegoś. Myślałem, że to będą jakieś kamyczki, ale najwidoczniej nie. I jak my to teraz przejdziemy, skoro tej kartki nie mam ani w ekwipunku, ani nie pamiętam, jak to wyglądało. Musiałbym zobaczyć na odcinku, jak to było. No, możemy go obracać cały czas. No ale bez świadomości, jak to miało wyglądać, nic nie zrobię. Musiałem grę przejść jeszcze raz, żeby dokładnie dowiedzieć się, jak to wygląda. Naprawdę wam powiem, że miałbym spory problem, gdybym tego nie zrobił. Musimy naprzeciwko niego dać... Chyba wiem nawet, jak to ma wyglądać. A to są chyba przeciwności. Widzicie, wesoły i smutny. Ten jest w prawo od drzwi. Mam nadzieję, że to nie było lustrzane odbicie. I ten teraz nie pamiętam, czy miał być w górę, znaczy miał być w stronę drzwi, czy w stronę ściany. Ale jestem pewny wszystkich trzech, tylko nie tego jednego, więc z nimi się pobawimy i najwyżej sprawdzimy wszystkie kombinacje, których już sprawdzać nie musimy. Coś się stało. Dostaliśmy karteczkę. Wiemy, że bardzo dba o fryzurę i kogoś mamy na zewnątrz i to nie jest słoneczko.
A jednak czegoś nam jeszcze tutaj brakuje i nie wiem, czy nie będziemy musieli klikać dosłownie wszystkiego, co tylko się tutaj da klikać. Stąd nic nie możemy zabrać. Mamy magnes, którego wcześniej nie zauważyłem, ale na szczęście jest już w moim posiadaniu i możemy dorwać się do tego klucza, bingo. Czyli dostaliśmy karteczkę, która jest tak naprawdę nam do niczego niepotrzebna, ale mamy tutaj jedne drzwi, które musieliśmy chyba otworzyć, tak. Proszę bardzo, troszkę mogliby poprawić mechanizm otwierania różnych rzeczy. I mamy ten kawałek! Jak ja go mogłem wcześniej nie zauważyć? Albo go nie zauważyłem, go nie zabrałem, tylko po prostu stąd wyszedłem. Super. No ale przyznam, że żonkę to mieliśmy fajną. Mieliśmy. I jeszcze sprawdzę tylko jedną rzecz na dole. Albo już chyba nie. Nic nie musimy sprawdzać, tak mi się przynajmniej wydaje. Ponieważ skoro nam się otworzyło to wejście, to jesteśmy już zrobieni. Mamy dwa kawałki tego klejnotu i myślę, że kolejne kawałki odnajdziemy w następnym odcinku, o ile oczywiście będziecie na nie chętni. Ale znając was, zaraz zalejecie mnie komentarzami: hej, Disowskyy, kiedy goodbye my king? A ja z tego powodu się bardzo cieszę. Bo do zobaczenia kolejnym razem i cześć!